Jak tam? Co słychać?
Odczytałeś wiadomość?
Nie, sorry, ale musiałem wyłączyć telefon.
Czemu? Coś nie tak?
Nie, nie, tylko że fanki doprowadzają mnie do szału. Ciągle wysyłają mi wiadomości i musiałem wyłączyć telefon, żeby móc chociaż odrobinę skupić się na próbie.
To niesamowite, co? Jeszcze nie zacząłeś kariery, a już masz miliony fanek i wielbicielek.
Tak, to nie tylko wiadomość. Pamiętasz ten prezent, który znalazłem ostatnio w szafce?
Od Luny.
Nie, nie od Luny, od fanki.
Od fanki?
Tak.
Pytanie, co na to Luna?
Na początku naprawdę myślałem, że się na mnie obrazi, ale powiedziałem jej co i jak, że chcę być tylko z nią i wszystko gra. Wierzy mi.
Najgorsze, co się może zdarzyć, to problemy z dziewczyną przez fankę.
Mam nadzieję, że nie będą mi już wysyłać żadnych prezentów.
To dlatego, że jesteś taki genialny. Jak dostaniesz ich za dużo, to podziel się ze mną.
Słuchaj, przecież to nie jest moja wina, że mam tak wielki talent. Ej, a co z tym prezentem? Nie dałeś go jej?
Nie, i chyba nie ma sensu.
Jak to nie?
Nina jest ostatnio bardzo zajęta tym całym Ksawim. Widać, że jej się podoba.
Na pewno?
Na 100%. Wydaje mi się, że straciłem ją na dobre. Najlepiej będzie, jeśli o niej zapomnę i od tej chwili Nina to dla mnie już przeszłość. To koniec już.